24 czerwca w naszej szkole odbyło się uroczyste zakończenie roku szkolnego. Zapraszamy na relację z tego wydarzenia.
Uroczystość zakończenia roku szkolnego 2021 na 2022 rozpoczęła się mszą świętą w kościele szkolnym. Katecheta z naszej szkoły, ksiądz Tomasz Śpiewak, wygłosił kazanie do uczniów, którzy swoją obecnością chcieli podziękować Bogu za cały rok ciężkiej pracy.
Kończy się rok szkolny dla jednych pierwszy, dla drugich drugi, dla innych jeszcze trzeci, wkrótce czwarty. 1 września, no trochę później niż w tej chwili, wcześniej, przepraszam, bo trochę zwlekliśmy, 1 września o godzinie 9 zaczął się tu rok szkolny i od tego czasu spędziliście w tej szkole, no a właśnie, jeśli byliście obecni oczywiście, 296 dni, czyli 7104 godziny, 462 240 minut. Znaczy tyle czasu upłynęło, oczywiście nie tyle spędziliście do końca w szkole. Za to każdy z Was otrzyma taką kartkę papieru z napisem świadectwo. Na chwilę chciałem się nad tym świadectwem tutaj zatrzymać, zanim kartkę z napisem świadectwo schowacie do szuflady. Chciałbym, żebyście przez chwilę dosłownie zastanowili się, czego ta kartka jest świadectwem. Czego ona jest świadectwem? Czy jest potwierdzeniem waszych wysiłków, sukcesów, cokolwiek znaczy słowo sukces, może porażek? Czy potwierdzeniem waszych wysiłków rzeczywiście jest? Czy może no, niekoniecznie jest potwierdzeniem waszych wysiłków? Czy to świadectwo to jest wasz sukces? Na tym etapie podsumowania tych dni, które spędziliście, godzin, które spędziliście w szkole. Patrząc na to wasze świadectwo, chciałbym, żebyście się zastanowili, czy ocena dostateczna z matematyki, no nie daj Boże z historii, jest sukcesem. Oczywiście, że jest sukcesem. Jeśli włożyliście w to dużo pracy, a tak nieraz było, to jest to duża wartość. Wartość, bo wartości są kosztowne, dlatego są po prostu wartościowe. Faktem jest, że spędzacie tu w tej szkole dużo czasu. Mnóstwo czasu spędzacie <clears throat> w domu nad zadaniami, które dla was wymyślamy, co nie zawsze was cieszy i mamy tego świadomość. Teraz dostajecie świadectwo. Pokażecie go rodzicom, mam nadzieję, że się zainteresują i będą to świadectwo w wielu, bardzo wielu wypadkach traktować jako miarę waszego sukcesu. Chciałbym, żebyście wy sobie też odpowiedzieli, czy jest to miara waszego sukcesu. Może wasz sukces w ogóle nie jest odnotowany na tym świadectwie. Może to świadectwo w rzeczywistości jest tylko potwierdzeniem tego, co robiliście w szkole, a coś, co jest dla was istotne, co dla was jest sukcesem, zupełnie, zupełnie znajduje się gdzie indziej, w innym miejscu i to świadectwo właściwie go nie odnotowuje.
Wiem, powiem rzecz, która może nie powinna paść w tej szkole, ale taka jest prawda. Świat nie kończy się na szkole, nawet jak to jest pierwsze liceum w Bochni. Miejcie tego świadomość, że świat, mam nadzieję, nie kończy się na tej szkole i w ogóle na szkole. Macie okazję świętować swoje sukcesy, teraz będziecie mieć okazję na realizowanie działań, których nie mogliście realizować w czasie roku szkolnego, bo mieliście szkołę. Piszą też maturzyści, że zbyt wiele miejsca poświęca się na teorię w tej szkole. No to na koniec proponuję wam praktykę. Taką bardzo krótką praktykę, gdy wrócicie już do domu. Tak zupełnie na koniec. Zadanie domowe po powrocie ze szkoły w ostatnim dniu zakończenia roku szkolnego. Mam propozycję taką. Stańcie sobie przed lustrem, popatrzcie w nie, tak wprost w oczy sobie i cytując klasyka, czyli mądrego, pobożnego Żyda sprzed 2000 lat, patrząc sobie w oczy, powiedzcie tak. W dobrych zawodach wystąpiłem, czasu nie zmarnowałem. Jeśli nie opuścicie w tym momencie wzroku, to wszystko jest ok. I gratuluję wam. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, droga młodzieży, może coś od siebie. Rzeczywiście dzisiaj piękny dzień, okres nagradzenia za ciężką pracę przez cały rok. Pierwsze liceum imienia Króla Kazimierza Wielkiego w Bochni to placówka oświatowa o ponad dwuwiekowej tradycji, placówka o bardzo dużym, wysokim poziomie kształcenia, placówka, która dalej się będzie rozwijać i oczywiście organ prowadzący, którym jest powiat bocheński, będzie jej w tym konsekwentnie pomagał. Pozwolę sobie życzyć Wam też od siebie miłego, beztroskiego wypoczynku. Dziękuję wszystkim za tą całoroczną pracę. Dziękuję za pracę dyrektorom, kierownictwu, gronu pedagogicznemu, rodziców.
A z ogromną przyjemnością i dumą zarazem spoglądam na przygotowane nagrody i świadectwa z wyróżnieniem. Świadczą one przede wszystkim o ciężkiej pracy i sukcesach niektórych z Was. Gratuluję tych wyjątkowych umiejętności i może też i zainteresowań. Gratuluję również pozostałym uczniom. Zdobywacie doświadczenia życiowe w sferze miłosnej, towarzyskiej, zaangażowaniu społecznym. Droga młodzieży, udanych i przede wszystkim bezpiecznych, zdrowych wakacji życzę.
Uczniowie, którym udało się otrzymać świadectwo z wyróżnieniem lub wykazać się wyjątkowymi umiejętnościami, zostali nagrodzeni podczas oficjalnej części uroczystości.
I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart. Baby, I would rather be dead. In your heart, I see the start of every night and every day.
Połączenie sił to początek. Pozostanie razem to postęp. Wspólna praca to sukces.
Przechodząc do podziękowań, nie sposób nie zacząć od dyrekcji. To dzięki Państwa zakulisowej, łatwej do przeoczenia pracy nasza szkoła tak sprawnie działa. Wiemy, że koniec roku szkolnego jest dla Państwa okresem wyjątkowo wytężonej pracy, dlatego mamy nadzieję, że wakacje będą czasem wypoczynku i zebrania sił na nowy rok szkolny.
Kolejne podziękowania i życzenia kierujemy do nauczycieli za ich niezwykle ważną pracę.
Za czym tak gnasz? Po co ci to? Zabierzesz ze sobą, gdybyś poszedł na dno. Ołówek weź, teraz kartkę i pisz. Gubiłem wszystko, a wciąż nie mam nic. Swój czas, weź w garść swój czas, zanim ci życie nie powie, że pas. I odholuje, weź w garść i idź. Zacznij na 100, nie na 5% żyć.
Pracownicy obsługi i administracji. Serdecznie dziękujemy za to, że każdego dnia dbacie, aby lekcje odbyły się w odpowiednio przygotowanych salach, a wszelkie wydarzenia z życia szkoły przebiegały sprawnie i bezpiecznie.
Ostatnio w mieście mym tramwaje po północy błądzą. Rozkładem nocnych tras biegiem jakieś moce rządzą. Nie wiedzieć czemu wciąż rozkłady jazdy tak zmieniają, że prawie każdy tramwaj pod twym oknem nocą staje. Była serca biciem, serca biciem, wiosną, zimą, życiem.
Marzeń moich echem, marzeń moich echem, winem, wiatrem, śmiechem. Ostatnio słońca mniej, ostatnio noce bardziej ciemne. Już nawet księżyc drań o tobie nie chce gadać ze mną. W kieszeni grosze dwa, w kieszeni na dwa szczęścia grosze. W tym jednak losu żart, że ja obydwa grosze noszę.
Każdy młody człowiek wcześniej czy później dokonuje zdumiewającego odkrycia, że także rodzice mają niekiedy rację.
Jan Twardowski. Miłość. Jest miłość trudna, jak sól, czy po prostu kamień do zjedzenia. Jest przewidująca, taka co grób zamawia wciąż na dwie osoby. Niedokładna jak uczeń, co pisze po łebkach. Jest cienka jak opłatek, bo wewnątrz wzruszenie. Jest miłość wariatka, egoistka, gapa. Jak jesień, lekko chora, z księżycem kłamczuchem. Jest miłość, co była ciałem, a stała się duchem. I ta, co nie odejdzie, bo znów niemożliwa.
Dziś dziękujemy Wam, koleżanki i koledzy, za wspólnie spędzone chwile w murach tej szkoły.
I kocham, pragnę, tracę tak, jakby się chwilą stawał rok. Jak gdyby świat wymykał mi się z rąk. To, co mam, to radość z najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć.
Niektórzy mówią, że to, czego się uczymy, nie przyda nam się w życiu. Dla tych osób przygotowaliśmy listę rzeczy, które wynieśliśmy z tej szkoły i które przydadzą nam się w czasie wakacji.
Dzięki matematyce dowiemy się, ile zapłacimy za paliwo.
Dzięki WOS-owi, dlaczego tak drogo?
Dzięki przedsiębiorczości, czy nas stać?
Dzięki geografii się nie zgubimy.
A jeśli już się zgubimy, to dzięki językowi polskiemu będziemy wiedzieć, że jesteśmy nie tylko zgubieni, ale też przepadnięci, zaginieni, zapodziani i zawieruszeni.
Dzięki historii i biologii dowiemy się, gdzie jesteśmy. Podpowiedzą nam to zabytki architektury i cuda natury.
Dzięki językom obcym po prostu spytamy, gdzie jesteśmy.
Ponadto, gdy już zgłębimy w wymiarze praktycznym procesy uwalniania endorfin,
fizyka podpowie nam, jakie siły na nas działają i jak zachować równowagę.
Jak minął Ci rok szkolny?
Za szybko.
Myślę, że minął mi stosunkowo trudno przez nawał materiału i dodatkowych rzeczy, których się podjęłam, ale mimo wszystko było dobrze.
Bardzo dobrze.
Raczej dobrze.
Rok szkolny minął mi bardzo owocnie. Cieszę się, <laughs> że i to już jest koniec po prostu. No, poznałam dużo nowych osób i cieszę się, że te znajomości są tak na lata. Dużo się też działo związanego z nie z samorządem, <laughs> tylko z Caritasem. Za co jestem wdzięczna pani Agnieszce i księdzu Tomkowi.
Myślę, że bardzo dobrze, jak na pierwszą klasę. No oczywiście było ciężko, trzeba było trochę przyzwyczaić się do tego, ale myślę, że jak na pierwszą klasę i na takie wielkie zmiany było bardzo dobrze.
Jesteś zadowolony z wyników w nauce?
No tak średnio, ale może być.
Tak, myślę, że jestem zadowolona. Poszło stosunkowo dobrze.
Myślę, że mogło być lepiej, ale jestem bardzo zadowolony z tego, co w tym roku osiągnąłem.
Można tak powiedzieć.
Oprócz oceny z WF-u to tak.
Myślę, że tak.
Dzięki.